No witam. Trochę na tego kolejnego moca czekaliście, czyż nie? Ale nie będę ukrywał, że ciężko było mi się zebrać po tych wakacjach. A oprócz tego, jako odpowiedzialny mocer, który nie może się wyrobić z jednym projektem, to rozpocząłem jeszcze dwa większe moce. Ale to już nie jest ważne, a przynajmniej póki co. Teraz zajmiemy się tematem tego odcinka. Budowę tej konstrukcji zacząłem od oczywiście podstawy wykonanej freeformem. Choć nie byłem pewien całości, to wiadomo, jakieś poprawki najwyżej wykona się później. Następnie, jako że chciałem, by tawerna, jak i całe miasteczko znajdowało się w założeniu zalesionej lokacji, to wykonałem trzy drzewa. Nie różnią się one praktycznie niczym, nie licząc koloru. Po umieszczeniu drzew postanowiłem dodać nieco niższej roślinności, tak bardziej orientacyjnie. Ostateczne ułożenie wykonam później. Ostatnie takie moje główne zadanie, które mi zostało, to oczywiście budynek. Chciałem, by na zewnątrz po prawej stronie na górę prowadziły schody, a z kolei po lewej, by budynek nie miał za prostej konstrukcji, wykonałem swego rodzaju dobudówkę, takie rozszerzenie budynku. Jak widać, na tym etapie dodałem również kamienie na ścieżce. Przejdźmy więc już do gotowego moca. Nasi pozostali bohaterowie udali się, jak wiecie, do najbliższej wioski, by zdobyć lekarstwa dla Jekylla, a bynajmniej taki był cel Maise. Wszyscy oczywiście wypoczywają, a niektórzy nawet ulepszyli swój sprzęt. A propos wypoczynku, możecie zobaczyć chociażby Maise bez pancerza. Jednak na odpoczynku nie może się zakończyć, bowiem nasza drużyna, jako że ma już obydwa artefakty potrzebne do pokonania Haksena, to teraz obmyślają plan działania. Co do bardziej technicznej strony moca, to nie jestem zadowolony z dachu. Na górze dziwnie się to ucina, a jest to spowodowane brakiem dostatecznej ilości białych brakietów. Sama ściana za to całkiem mi się podoba. Jest taka bardziej sielankowa.
Jekyll w bandażach rozmyśla, czy aby dobrze zrobił, zdobywając swój obecny oręż. Maise znów weszła w kłótnię z Darnesem, a Luna uśmiechnięta popija nie do końca bezalkoholowy trunek. To jest w ogóle mój drugi ulubiony detal. By dać wrażenie, że sobie coś nalewa do pucharu, do butelki przyczepiłem kieł, a do środka butelki włożyłem legową gumkę, by dać wrażenie, że w środku coś jest. A, jeszcze zwisający napis na budynku Gyros. Pochodzi on oczywiście ze zestawu Jurassic World i dwa takie tile tworzyły razem napis Gyrosphere. Dodałem jego w formie żartu, ale również dlatego, że nie miałem za bardzo bardziej pasującego tile'a. Dobrze, to tyle na dziś, widzowie. Kolejny moc pojawi się nie wiem kiedy, ponieważ chcę się teraz skupić na nagraniu i zmontowaniu całego Q&A, a oprócz tego kolejne dwa moce są większe od tego, przez co potrzebuję na nie sporo czasu, a chciałbym się też wyrobić na wystawę. Tyle z informacji, dziękuję za oglądanie i na razie.